Siemano!
Siemano!
Słuchajcie, kochani, witajcie w kolejnym naszym filmie i dzisiaj robimy sobie taki challenge dwudziestoczterogodzinny. W ogóle ktoś w komentarzu podał taki pomysł, nie?
Tak, tak, tak. Podał pomysł i Ada mi generalnie wyzwała. Chodzi generalnie o to, że przez dwadzieścia cztery godziny, znaczy oczywiście poza siedzeniem, chociaż też może jakoś to ugramy, będę cały czas, okej, okay, będę trzymał Adę na swoich plecach, czyli...
Ma, nie, to ma cały, cały czas. W sensie będzie mnie nosił albo na baranach, albo na rękach, albo na głowie.
Mhm, no to generalnie słuchajcie, zostawcie kciuka w górę, napiszcie też w komentarzu, jakie kolejne wyzwania chcecie, żebyśmy robili, bo to będzie hardkorowe. Ja już mam trochę taką minę la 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 la.
Człowiek nie ma mięśni.
Człowiek nie ma mięśni, człowiek nie trenuje całe życie, a tu nagle ma nosić ile kilo?
Ale ja jestem leciutka.
Leciutko bardzo, tylko bardzo.
Leciutka jestem! Leciutka! No to...
Same te włosy ważą z tonę chyba.
To zaczynamy. Dobrze, dobrze.
La la, tylko mnie nie duś.
Oj, spadam. Musisz mnie podnieść.
Słuchajcie, wyszliśmy z budynku, idziemy teraz na nowy świat, więc będzie tam dużo generalnie ludzi.
Będzie śmiesznie. Jak, jak tam się czujesz?
La, la. Spoko jest. O, zobaczcie, jesteśmy na Starym Mieście, bo stwierdziliśmy, że o Jezus, odusi mnie.
O! Ale nie, naprawdę dobrze się sprawuje. Mógłbyś być, mógłbyś być koniem.
Dobrze.
Mógłbyś być... Nie, nie, nie.
Dobra, słuchajcie, bo generalnie musieliśmy trochę się schować w bardziej mniejszej alejce, ponieważ policja się do nas doczepiła, że co my robimy, że chodzimy po Starym Mieście, jak jacyś nienormalni.
Jak, jak złączeni ludzie. Jesteśmy teraz jednością. Bardziej, ale ja się boję, my nie jesteśmy wcale w jakimś ukrytym miejscu.
Wiem. Ale...
Zabieraj szybko, szybko, szybko.
Bierz go!
Idą, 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 szybko, idą, idą.
Słuchajcie, jesteśmy właśnie w sklepie. Co byś chciał sobie wziąć?
No tak właśnie myślę.
No pokaż.
Weź mi tam, to, to tamto u góry.
O, pokaż tutaj, będzie nas widać.
Tamto u góry.
La, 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 la.
Nie chcę tamto u góry.
Tamte u góry, to...
Musisz mnie poskoczyć. O, biorę, biorę.
Dobra, okej, mamy to. Jeszcze by jakieś pieczywo się przydało. O, czekaj, tutaj jest.
Biorę, biorę.
Czekaj.
Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Uda ci się. Uda ci się.
Słuchajcie, jemy. Generalnie może się wydawać, że jest trochę łatwiej, bo siedzimy.
To wcale nie jest.
Nie jest łatwo, zwłaszcza przy przełykaniu i zwłaszcza, że ta laska mi się tam opiera całym swoim ciałem.
Mm. Bo, bo ja, ja nie mogę opaść, bo wtedy będę siedzieć.
To... Mm.
Muszę trochę wisieć.
No, więc troszeczkę jest niewygodnie. Daj spróbować mi. Ale ci dam spróbować też.
Ale, ale chcesz sałatkę, czy co chcesz?
Mm, mm, sałat, no może gryzka tego kurczaka.
Masz sałatę.
No, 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 no.
No, no, no.
Chcesz ugryzka?
Tak. Ale tam jest chili?
No, ale chyba tu... Nie, to z tej strony.
Mm.
Zamówiliśmy sobie pizzę i sałatkę.
Mm. Mm, takie średniawe.
No. Kupiliśmy...
Musisz iść do sklepu ze mną i kupić... Yy...
A, jeszcze raz.
Aha.
Okej, dobra, to lecimy.
No, no. Ale nudziłam się. A jak będę chciała sikać?
To nie wiem, jak to zrobimy. Będę kucał przed tobą <laughs> najwyżej. Będziesz miała nogi na moich plecach. Ale musisz pamiętać o tym, że jeszcze musimy wziąć razem prysznic.
A, no muszę się kąpać.
Kąpać.
No dobra, ciekawe to będzie. Nagramy to?
Mhm.
Okej, dobra.
Następny kciuka. Do zobaczenia w następnej scence.
Okej, czas na lekkie sprzątanie.
Tak, troszeczkę jest tu bałagan, więc postanowiliśmy posprzątać. Uważaj na moją twarz.
Ty pobrudziłeś. Dobra, idziemy najpierw w tamtą stronę.
Moja twarz, trochę moje oczy się tego boją.
Teraz w tamtą.
Tu.
Teraz w tamtą stronę.
Ne. Chodź tu troszeczkę musimy.
Okej, oj, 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 o, ale syf, ale syf, podrzuć mnie.
O, tu patrz, tu jest jakiś syf. O, tu.
To już miałam, to się przytrzymałam. Dobra, jeszcze tam jest syf.
A tu? A tu faktycznie, no.
Uuu, uuu, uuu.
Słuchajcie, dobra, to, to zjedliśmy, posprzątaliśmy, teraz chwilę się zrelaksujemy.
Ale posprzątaliśmy. Tak, tak, tak.
Chodź, idziemy tam na łóżeczko. Hmm, nie ma to jak odpoczynek.
Mi jest nawet dobrze.
La, la, la. No domyślam się, ale to słuchajcie, jak będzie dużo kciuków w górę, to... W górę. Będzie dużo kciuków w górę, to następne zrobimy, że ty mnie będziesz musiała trzymać.
Że ona nosi przez całe dwadzieścia cztery godziny.
Tak.
Na pewno udźwignę.
O!
Co zrobiłeś?
Nie, nie piernąłem.
Spierdział się.
<laughs> Nie, słuchajcie, to, to jest dosyć niewygodny challenge. Ja nie wiem. Mam nadzieję, że wy go będziecie udostępniać, pokazywać znajomym, będzie miał dużo wyświetleń, bo zastanowimy się, czy robić jeszcze takie challenge dwudziestoczterogodzinne, bo naprawdę ja po nagraniu tego odcinka będę przez tydzień leżał i odpoczywał.
Bo tak to mm, zastanowimy się. No. Ale patrz, jak ci mięśnie urosną.
Mmm, mięśniak Barty.
Ale to jest fajne, że nosisz mnie nawet leżąc.
No nie? Hmm. To co, jeszcze chwilę sobie poleżymy, słuchajcie. I co, potem bierzemy prysznic?
Dobra.
Dobra, słuchajcie, my tutaj wchodzimy.
A uważaj na moje nogi.
Oj, o Boże.
A, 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 a.
To nie jest takie proste.
Dobra. Gdzie ten prysznic?
Weź go tutaj.
O!
A!
Ci gorąco?
Mokro, nie, zimno.
Gorąco? A, o, tu ci umyć.
Jezu. A! O Jezus. A, jakie zimne! Nie, dobra, trudno, zimne.
Jak umyj, a u góry mam ci umyć?
No, weź tutaj.
O, ale klatka. Ale, ej, spadam trochę.
Mm. O Jezus.
Dobra, czekaj, muszę sobie umyć nogę. A, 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 dobra, wyżej.
Dobra.
O nie, spada! Przykryj nas.
Znowu odpoczywamy.
Jest mi zimno.
Idziemy tym razem spać.
Przykryj mnie.
Ja muszę jakoś chyba przybrać inną pozycję.
Chyba tak.
Bo ja nie wiem, czy tak zasnę.
Słuchajcie, w każdym razie wzięliśmy... Wzięliśmy prysznic, nie było to łatwe.
A jesteśmy teraz czyściutcy, pachnący.
Mm. Mm.
Mm. Ale muszę tak bardziej na ciebie wejść.
No, tak jest lepiej.
A ty będziesz tak spał, tak, o tak.
A. Nie no, ja zaraz się tak położę normalnie do spania, jeśli mi się to uda.
Aha. Aha.
Ale słuchajcie, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale niedawno w odcinku zrobiliśmy taką akcję, że pozdrawiamy ludzi, którzy tam coś zrobią.
O, właśnie.
Więc e, teraz też kogoś pozdrowimy z tych właśnie ludzi z ostatniego filmiku. To było Ada wzięła ślub w Jordanii.
Jeżeli nie widzieliście, to wpadajcie.
Mhm. Ada sobie wzięła ślub, nikomu nic nie mówiąc.
No, a teraz leżę na przyjacielu w łóżku.
Czy chcesz wybrać?
No.
Dobra, trzy, cztery.
Ta?
Dobra. To słuchajcie, w dzisiejszym odcinku pozdrawiamy Lena Jakubczak. E, I to je...
Pozderki.
Pozdrawiamy. I napisała hashtag Ada. Ty tyle masz wspaniałych przygód. Napisała co prawda Jordania, nie Jordania. Ale...
<laughs> To może drugą osobę jeszcze pozdrowimy.
Dobrze, to pozdrówmy jeszcze drugą osobę. To ty...
Jordania!
Jordania. To teraz ja wybiorę.
No.
E, Nikola. I ten taki uśmieszek z trójeczką. Nigdy nie wiem, jak się go powinno nazywać.
Który uśmieszek?
O ten, co ona ma taki w niku, widzisz?
O, ten taki kotek, to jest kotek.
A, kotek. Więc słuchajcie, no cóż. Jeśli wy chcecie być pozdrowieni, to napiszcie hashtag... Jaki hashtag?
Hashtag noszę.
Hashtag noszę, okej. Hashtag noszę, <laughs> piszcie w komentarzu. E, subskrybujcie nasz kanał, zostawcie kciuka w górę, a w kolejnym odcinku którymś
Mm, ale już, ja już śpię.
pozdrowimy was. A my, słuchajcie, idziemy spać. Do zobaczenia jutro.
I jutro się budzimy.
Czekaj, wezmę ten kołdrę. Mm. Siemano, ziomki, tamta laska jeszcze śpi. Wstawaj.
Co ty robisz?
Wstawaj, lasko.
Ale mięciutkie łóżeczko.
Mm. Ej, ale powiem wam szczerze, że jak ktoś na kimś leży przez całą noc, to wtedy się nawet dobrze czuję.
Mm.
Jestem tak teraz wygrzany przez ciebie. A no, cieplutkie.
Tak? Cieplutki?
A czułaś moje pryki?
Nie, bo spałam.
A, no to co jesteś zapierdziała.
Okej. Fajnie, że to mówisz do ludzi.
<laughs> Nie.
Dobra, słuchajcie, napiszcie, jak wam się podobał film, czy chcielibyście, żebyśmy znowu przez dwadzieścia cztery godziny coś robili.
I napiszcie w komentarzu co.
Eee, eee.
Tylko coś hardkorowego.
A ja w końcu muszę z tego ziomka zejść.
Zejdź ze mnie.
Yeah!
Aaaa.
No to słuchajcie, challenge się udał. I co? Do zobaczenia już w kolejnym odcinku, kochane ziomki.